Powiemy o tym. Nie mam, nie mam, panie redaktorze, w głowie, ale z naszej strony malownicza.
Trzeba teraz tylko zrobić i już.
No to kiedy?
Tak, kiedy?
To interesuje, kiedy zaczniemy, kiedy będzie gotowe?
kiedy?
To najważniejsze, macie komplet.
Przetarg będzie na początku września,
Macie P W, macie decyzje środowiskowe.
E, projektowanie max rok czasu, czyli pierwszy kwartał dwa siedem możemy zaczynać mhm. i analizujemy, czy możemy zaczynać dwa równolegle. Bo jakby przy, przy jednym case'ie no tak naprawdę w ogóle nie było drogi, więc można spokojnie to zrobić i ruchomo nam wygląda na to, żebyśmy dwa robili równolegle.
Byłoby świetnie.
Tak.
No bo to było punktowane, im bardziej przygotowany projekt,
Ten był, ten był, ten był pod względem punktacji na
Uwielbiam. Dojrzały projekt.
pięćdziesięciu, które wpłynęły.
A ten drugi?
A ten drugi był chyba na jakimś dwunastym, coś takiego.
Dojrzały to się
Szesnastka się łapała. Prędkość pociągu to jest sto pięćdziesiąt na godzinę. Dzięki likwidacji podwyższymy do stu sześćdziesięciu.
Nie, nie, po prostu.
Jak będzie kolej dużych prędkości, no to...
To to będzie tylko gorzej, czyli lepiej dla kolei, bo będzie więcej pociągów.
Dokładnie.
Zarządca drogi zrealizuje projekt w Pabianicach.
Dopiero
Współpracujemy.
To się dopiero zacznie.
Bardzo owocnie.
Posła Krzysztofa Haburę, prezydent miasta Łodzi Hannę Zdanowską.
Witam Państwa.
Prezesa P K P P L K Piotra Wyborskiego, dyrektora oddziału G D D K I A Marcina Amroza. Panie ministrze, bardzo proszę o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, dzisiaj w Łodzi ogłaszamy wyniki konkursu, który zorganizowała P K P P L K na wybudowanie bezkolizyjnych przejazdów drogowo-kolejowych, a tym samym zlikwidowanie niebezpiecznych i tworzących korki przejazdów kolizyjnych na Na skrzyżowaniu dróg i kolei. Konkurs ogłoszony był dla wszystkich zarządców dróg miejskich, powiatowych, wojewódzkich, dróg krajowych, wszędzie tam, gdzie jest kolizja ruchu drogowego i kolejowego. Wyłoniliśmy szesnaście najlepszych projektów i w sumie dofinansujemy te projekty wartością czterystu trzydziestu milionów złotych. Ten, na ten konkurs zapotrzebowanie w całej Polsce jest naprawdę bardzo dużo, dlatego wznawiamy nowy, ogłaszamy nowy konkurs. Już piątego sierpnia będzie ogłoszenie na nabór nowych wniosków. Ale cieszymy się z wyłonienia tych szesnastu bardzo dobrych projektów w całym kraju. Wartość dofinansowania czterysta trzydzieści milionów złotych i dofinansowujemy projekty zarówno w dużych miastach, jak i w małych miejscowościach. Są to między innymi Poznań, Łódź, ale także mniejsze miejscowości, tak jak Ząbki czy Ołtarzew, słynne miejsce, znane miejsce, gdzie tworzą się naprawdę ogromne korki i dochodziło niestety do wielu zdarzeń, wypadków. Dlatego bardzo się cieszymy, że akurat te projekty miały taką liczbę punktów, która zakwalifikowała te projekty do dofinansowania. W województwie łódzkim cztery projekty uzyskały dofinansowanie, dwa w Łodzi, ulica Malownicza i Hetmańska oraz Justynów i Pabianice. Każdy z tych projektów ma innego zarządcę dróg. W Łodzi panią prezydent, w Pabianicach zarządcą jest Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad i w Justynowie także mamy zarządcę i powiat, który bardzo mocno zabiegał o to, żeby wreszcie zrealizować tę inwestycję. Dlaczego te inwestycje są tak ważne? Przede wszystkim, że na tych przejazdach będzie bezpieczniej, zarówno dla kierowców, jak i dla komunikacji kolejowej. Unikamy opóźnień pociągów, ale także no, w przypadku tego przejazdu, na którym jesteśmy. Ten przejazd zamknięty jest szesnaście i pół godziny na dobę. Tworzą się ogromne korki. Żeby przedostać się z jednej strony miasta na drugą, a czasem województwa, bo to jest także szlak komunikacyjny dla wielu innych miejscowości, trzeba odstać w tym miejscu naprawdę bardzo, bardzo długo. W takich miejscach jak Łódź zdarzy się po prostu rewolucja. szesnaście i pół godziny zamknięty przejazd na dobę to jest naprawdę bardzo długi czas. Po wybudowaniu tej inwestycji skończą się korki, skończą się Wieczne oczekiwania i niepewność, czy jestem w stanie dojechać na czas na umówione spotkanie, ale także to zaoszczędzi wielu, wiele czasu tym osobom, dla których czas to pieniądz, a w transporcie czas to pieniądz, przy realizowaniu różnego rodzaju działań w ramach prowadzenia działalności gospodarczej jest to niezwykle ważne. Chciałbym bardzo serdecznie pogratulować wszystkim tym, którzy wygrali ten konkurs, zaprosić pozostałych zarządców dróg do zgłaszania się w następnym konkursie, na który przeznaczamy także kolejne czterysta trzydzieści milionów na realizację tego typu przedsięwzięć. Uzyskać można dofinansowanie maksymalnie sześćdziesiąt milionów złotych. Poszczególne te inwestycje uzyskały od dziewięciu do czternastu milionów złotych dofinansowania. Bardzo się cieszę z tego partnerstwa. Dziękuję za tę decyzję. To jest wspólne finansowanie. Koszt jest także po stronie miast, powiatów. To jest nasz wspólny wysiłek, ale efekt będzie naprawdę bardzo, bardzo duży. Na koniec jesteśmy w Łodzi. Chciałbym powiedzieć o sprawie, o którą prosili mnie mieszkańcy Widzewa, czyli wybudowanie przejścia bezpiecznego nad torami w okolicy ulicy Henrykowskiej. Tak jak zadeklarowałem, że tę, tą sprawą zajmie się P K P P L K. Dzisiaj rozmawiałem z panem prezesem, który jest tutaj obecny. Decydujemy się na jak najszybszą realizację przejścia bezpiecznego nad torami. Będzie to kładka. W tym roku ogłaszamy przetarg, w przyszłym roku wykonanie. Ta sprawa będzie załatwiona. Każdy, kto w tego typu sprawach ma wątpliwości po określonej deklaracji, kiedy realizacja, czy czasem rzeczywiście dotrzymamy słowa, proszę się komunikować ze mną, z moim biurem. Wszystkie deklaracje, które składamy, zawsze poparte są analizą ekspertów, którzy pracują czy w spółkach kolejowych, czy w Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, czy w Wodach Polskich, czy w portach, czy na lotnisku, wszędzie tam, gdzie opieramy się o fachowe analizy, zawsze ja je przedstawiam. To nie jest moje prywatne, indywidualne zdanie. Jeżeli mówię, że wy, wyjdziemy naprzeciw oczekiwaniom mieszkańców, czy to ulicy Henrykowskiej, czy jakiejkolwiek innej części naszego kraju, zawsze ta sprawa jest badana przez ludzi, którzy się na tym znają, którzy wiedzą, czy możemy wydać pieniądze, jakie pieniądze, kiedy zrealizować przetarg. I tak samo było w przypadku ulicy Henrykowskiej. Te kilka tygodni e, oczekiwania od deklaracji do dzisiejszej e, decyzji, która zapadła w e, zarządzie P K P P L K, jest, e, ją dzisiaj mogę po prostu ogłosić. Proszę być spokojnym o to bezpieczne przejście. Ja wiem, że nie tylko w Łodzi, ale w bardzo wielu innych miejscach w naszym kraju są takie miejsca, które wymagają kolejnych inwestycji. O, o to samo zwracają się mieszkańcy Ursusa na przystanku Gołąbki, na Ursus Północny. O to samo się zwracają osoby w wielu innych państw, w wielu innych miastach.
Wszystkim tym sprawom przyglądamy się i będę chciał zrealizować właśnie te wszystkie sprawy. Pociąg dał sygnał, ja kończę i oddaję głos innym, którzy także pewnie są bardzo zadowoleni z wyników tego konkursu. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy. Z tego miejsca witam panią poseł Jolantę Ziębek-Zik. O głos poproszę wiceministra infrastruktury Piotra Malepszaka.
Dzień dobry, szanowni państwo. Takie miejsca powodują ogromne utrudnienia, o których powiedział pan minister. To miejsce, przy którym jesteśmy, to w takiej nomenklaturze kolejowo-drogowej iloczyn ruchu na poziomie dwóch milionów, czyli ponad dwieście pociągów dobowo i blisko dziesięć tysięcy samochodów przemnożone daje uciążliwość liczoną w godzinach zamkniętego przejazdu. Takie miejsca powodują też utrudnienia w ruchu kolejowym, jeśli kierowcy nie zachowują się właściwie, nie przestrzegają przepisów, dlatego takie miejsca po prostu musimy likwidować i biorąc pod uwagę, że systematycznie dzisiaj zwiększamy liczbę pociągów i na trasie Warszawa-Łódź, gdzie uzyskujemy rekordowy czas przejazdu sześćdziesiąt pięć minut i na wielu innych trasach też realizowanych przez Łódzką Kolej Aglomeracyjną, gdyby nie ta inwestycja, sytuacja dla mieszkańców tylko by się pogarszała. Ten przejazd byłby zamknięty co, co kilka miesięcy, gdy będziemy zwiększać liczbę pociągów, byłby zamknięty jeszcze dłużej. Dobra informacja dla mieszkańców tych czterech lokalizacji i Pabianic, Justynowa, Malowniczej, Hetmańskiej w Łodzi. Kolejne lokalizacje, które przygotowujemy, po prostu tego typu miejsca kolejowo-drogowe, szczególnie przez cztery tory, muszą zniknąć i będą znikać w kolejnych latach i kolejnych miesiącach. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Bardzo proszę o zabranie głosu panią posłankę Jolantę Ziębek-Zik.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Tak naprawdę to inwestycje, których oczekują mieszkańcy regionu. Tak jak powiedział pan minister Dariusz Klimczak, w całej Polsce są takie oczekiwania. My przede wszystkim cieszymy się z tej lokalizacji, która jest zarówno w Pabianicach, Justynowie, jak i tutaj w Łodzi. Dla mnie szczególnie ważna jest lokalizacja w Pabianicach. Tam faktycznie mieszkańcy oczekiwali na przejazd, gdyby połączyć ten czas oczekiwania, to daje nawet kilka godzin. Jest to połączenie z dużym osiedlem, więc dla wielu osób bardzo ważne. Jest oczywiście wiele takich jeszcze niebezpiecznych przejść w całej Polsce, też w moim regionie. Rozmawiam też z panem ministrem Klimczakiem o, o takim przejeździe kolejowym w Zduńskiej Woli, który również jest bardzo ważny, ale niestety tutaj też jest kwestia tego, kto jest zarządcą drogi, bo trzeba te inwestycje spiąć. Tutaj inwestycja w Pabianicach to trzydzieści siedem milionów. Myślę, że z panem posłem Krzysztofem Haburą bardzo cieszymy się z tego przede wszystkim, bo o to zabiegaliśmy, ale to też świadczy o tym, że w Ministerstwie Infrastruktury Dane słowo jest realizowane, bo pamiętam, że pod koniec roku dwa tysiące dwudziestego czwartego już wiele mediów rozpisywało się, że pewne inwestycje nie dojdą do skutku, a tutaj mamy efekt, za co serdecznie dziękuję w imieniu Pabianic, Łodzi i Justynowa. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. O głos proszę pana posła Krzysztofa Habury.
Szanowni Państwo, dofinansowanie tunelu w ulicy Lutomierskiej w Pabianicach to bardzo dobra wiadomość. Dobra wiadomość dla mieszkańców Pabianic, dla powiatu pabianickiego, ale też dla regionu, szczególnie jego północnej części, bo bezkolizyjny, bezpieczny przejazd zapewni połączenie w Pabianicach z bardzo dużym, dużą, dużym osiedlem, jakim jest Zatorze, ale również uatrakcyjni tereny, które znajdują się w Pabianicach na dojeździe do tego przejazdu od strony drogi S czternaście. Ale droga S czternaście to także połączenie Pabianic z Konstantynowem Łódzkim, Aleksandrowem Łódzkim, Zgierzem, ale też i z Łodzią. Dlatego bardzo się cieszymy. Przejazd był oczekiwany od trzydziestu, a może nawet jeszcze większej liczby lat. Wreszcie został zrealizowany. Z tego miejsca pragnę podziękować panu ministrowi Dariuszowi Klimczakowi nad, za uwzględnienie potrzeb, ale też i oczekiwań naszych mieszkańców. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. O głos proszę prezydent miasta Łodzi Hannę Zdanowską.
Witam Państwa raz jeszcze bardzo serdecznie i przede wszystkim dziękuję. Do mieszkańców mam jedno słowo, mamy to. To, co, na co bardzo długo oczekiwaliśmy, bo przecież nie pierwszy raz złożyliśmy dokumenty, pełne dokumenty, żeby uzyskać akceptację dla tak naprawdę normalności życia w tym obszarze naszego miasta. Tak jak słusznie zauważył pan minister Dariusz Klimczak, my nie tylko łączymy wewnątrz miasto, które jest rozcięte siecią kolejową, ale również przede wszystkim łączymy również poprzez miasto gminy ościenne. Czas podróży to czas, który możemy poświęcić swoim bliskim, możemy poświęcić swoim zainteresowaniom, swojej pracy. Stanie w korku to niestety utrata tego czasu bezpowrotnie. Z drugiej strony olbrzymia oszczędność dla środowiska. Teraz jesteśmy w lecie, w związku z czym ten silnik można wyłączyć. A wiemy, jak dzieje się, jeżeli to jest, ma miejsce zimą czy jesienią, kiedy są niższe temperatury. Wtedy jeszcze oprócz tego cały czas spalamy hektolitry benzyny, stojąc na przejazdach. Dlatego bardzo dziękujemy, panie ministrze. Panie ministrze, bardzo dziękujemy za to, że wreszcie merytorycznie obroniliśmy, jak ważne są te dwa przejazdy dla Łodzi. Ulica Malownicza Przejazd nad torami, ulica Hetmańska, przejazd pod torami. I bardzo dziękuję również za kładkę dla pieszych w okolicach ulicy Henrykowskiej, bo to jest też bardzo ważne, ponieważ duża część mieszkańców Mileszek przede wszystkim była wykluczona z możliwości normalnego funkcjonowania i chociażby skorzystania z dworca Łódź Widzew, który w naturalny sposób powinien być właśnie jakimś przejściem skomunikowany, tak żeby nie używać samochodu, skoro mamy dworzec dosłownie pięć minut drogi pieszo, ale nie możemy jej pokonać, ponieważ nie mamy możliwości przejścia przez tą ilość torów, które są. Także dziękujemy, cieszymy się i przystępujemy do pracy. Na pewno o to Państwo będą pytali. Jesteśmy gotowi, mamy wszystkie dokumenty, mamy cały program funkcjonalno-użytkowy, mamy decyzje środowiskowe. W tej chwili jesteśmy gotowi na to, żeby rozpisać przetarg na w systemie Zaprojektuj, Wybuduj, czyli projekt, który zajmie około roku czasu, a później wykonawstwo. Mam nadzieję, że w dwudziestym siódmym roku będziemy mogli i wszystko wskazuje i wszystkie analizy równolegle dwa y, rodzaje przejść, bo to będą dwie, dwie różne inwestycje w tym samym czasie w miarę już robić, żeby jak najszybciej ułatwić skomunikowanie i mieszkańcom Łodzi, i mieszkańcom regionu właśnie poprzez te dwa skrzyżowania. Dziękujemy. Prosimy o jeszcze, bo myślę, że jeszcze parę rzeczy do ministerstwa na pewno jakieś mamy. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy.
Dołączamy się.
O głos proszę prezesa P K P P L K Piotra Wyborskiego.
To ja leżałem na tobie, przepraszam.
Szanowni Państwo, Polskie Linie Kolejowe prowadzą największy w historii program modernizacyjny. W ramach tego programu nie możemy zapominać o skrzyżowaniach kolejowo-drogowych, których mamy kilkanaście tysięcy w całym kraju. To, co robimy, to co roku modernizujemy lub instalujemy urządzenia przejazdowe, urządzenia sygnalizacji na około kilkuset przejazdach. Natomiast na takim przejeździe, jakim jesteśmy tutaj, gdzie są cztery tory, gdzie jest prawie trzysta pociągów w dobie, gdzie jest kilka tysięcy samochodów, musimy wchodzić w bardziej zaawansowane rozwiązania, niestety też bardziej kosztowne, którym są albo budowa wiaduktu drogowego nad torami kolejowymi, albo budowa wiaduk, albo budowa tunelu drogowego pod torami kolejowymi. Polskie Linie Kolejowe zakończyły pierwszą turę konkursu na dofinansowanie przejazdów bezkolizyjnych. W ramach tego konkursu zgłosiło się pięćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden inicjatyw, pięćdziesiąt jeden projektów. szesnaście z nich znalazło się na liście podstawowej. W najbliższych tygodniach będziemy wspólnie z samorządami, zarządcami dróg podpisywać porozumienia po to, żeby jak najszybciej móc te skrzyżowania budować. dwadzieścia kolejnych projektów, które się zgłosiły, są na liście rezerwowej i one automatycznie przejdą do drugiej tury naboru, w której również przeznaczyliśmy czterysta trzydzieści milionów. Ta tura będzie uruchomiona w sierpniu. Prawdopodobnie zakończymy procedurę konkursową w lutym przyszłego roku. Zachęcamy wszystkie samorządy do tego, żeby brały udział w tym konkursie. Pozwala on na uzyskanie dofinansowania ze strony Polskich Linii Kolejowych na część infrastruktury, która jest w terenie kolejowym, a także na udział Polskich Linii Kolejowych w finansowaniu tego projektu. Dziękuję bardzo.
Kochani, mamy to. Inwestycję, na którą tak długo czekaliśmy. Tunel w Hetmańskiej i przejazd nad torami Malowniczej, które złączą wreszcie roz-, rozciętą część miasta, staje się faktem. Bardzo dziękujemy ministerstwu za zastrzeżenie naszych potrzeb. Bardzo dziękujemy za pozytywne rozstrzygnięcie konkursu, który był dla nas bardzo ważny. Otwiera tam nam nową kartę, łączymy nie tylko Łódź wewnętrznie, ale również gminy ościenne, które będą mogły również z tych przejazdów korzystać. Dziękujemy.
Ja gratuluję wszystkim łodzianom i każdemu, kto tędy musiał przejechać i kwitnąć w korkach. To się kończy i na Malowniczej, i na Hetmańskiej powstaną bezpieczne przejazdy. Gratulacje także dla wspólne, dla Pabianic, Justynowa, mieszkańców Poznania i innych miejsc w kraju, gdzie znikną tego typu kolizyjne przejazdy. Będzie bezpiecznie, ekologicznie i przede wszystkim wygodnie.
A wy będziecie mieli więcej czasu zamiast stać w korkach, będziecie go spędzać z rodziną, z przyjaciółmi. I niech się zajmie to jak najszybciej. Obiecujemy, że do tego doprowadzimy bardzo sprawnie i bardzo szybko.
A ja szybciej dojadę do ciebie.
Ale super!